W Nationale-Nederlanden pracuję od dwóch lat. Kieruję działem projektów i wdrażania zmian w pionie operacji. Interesują mnie ludzie i otaczający świat. Ważny jest dla mnie rozwój, zarówno mój, jak i mojego zespołu. Każdy ma w sobie potencjał i energię, trzeba je tylko aktywować. W naszym zespole dążymy do perfekcji procesów. Robimy to, bo klient jest dla nas najważniejszy. Praca to ważna część mojego życia. Dbam także o aktywny wypoczynek. Uwielbiam tenis i podróże.
Swój rozwój zawodowy w Nationale-Nederlanden rozpoczęłam w dwa tysiące trzynastym roku w Centrum Zakupów. Aktualnie uczestniczę w programie rozwoju kompetencji menedżerskich HiPo. Motywująca jest dla mnie możliwość pracy w firmie, która dostrzega moje talenty. Ważne jest dla mnie to, że od programu otrzymuję wsparcie oraz partnerskie relacje, co dodatkowo dostarcza mi energii w codziennej pracy. Mam poczucie, że swoją pracą wpływam na jakość życia innych, ale też miejsce mojej pracy i kultura firmy wpływają na jakość mojego życia. Prywatnie fascynuje mnie wizaż oraz żużel.
Swój rozwój w Nationale-Nederlanden zaczynałam w obszarze H R. Brałam udział w programie rozwoju talentów menedżerskich HiPo. Wkrótce okazało się, że zawodowo bliżej mi do obszaru sprzedaży. W tej chwili pracuję jako menedżer w zespole sprzedaży w dziale ubezpieczeń grupowych. To dla mnie bardzo ważne, że mogłam sama zdecydować, w jakim obszarze chcę się rozwijać, a od pracodawcy dostałam wsparcie, aby ten rozwój, zgodnie z moim potencjałem, był możliwy. Prywatnie uwielbiam grać w gry planszowe, jeździć na rowerze, a moją największą pasją jest czas spędzany z moją córką.
W Nationale-Nederlanden pracuję od dwa tysiące pierwszego roku, czyli już czternaście lat. Swoją karierę rozpoczynałam w helpdesku I T. Obecnie pracuję w obszarze finansów. Jestem świetnym przykładem na to, że firma wspiera w podejmowaniu nowych wyzwań, daje szansę na zmianę i rozwój w różnych obszarach. Cieszy mnie zaufanie ze strony moich przełożonych, bo to daje poczucie bezpieczeństwa w stawianiu kolejnych kroków zawodowych. Swój wolny czas spędzam z rodziną i przyjaciółmi. Lubię czytać i jeździć na rowerze.
Dwa lata temu w lipcu przyszedłem do firmy na staż wakacyjny. E, Zostałem do kwietnia kolejnego roku, a później zmieniłem stanowisko na młodszego analityka aktuarialnego. Moje wykształcenie nie jest powiązane z ubezpieczeniami. Ukończyłem fizykę teoretyczną. Ale nie przez przypadek pracuję w ubezpieczeniach. Chciałem rozwijać swój potencjał w tym właśnie obszarze. W pracy mam szansę robić to, co lubię i w czym jestem dobry. Pracować na liczbach. Prywatnie interesuję się kulturą i historią Japonii. Jibun no senzai noryoku o kessai ka shite, czyli aktywuj swój potencjał.